Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco, zapraszam Was na kolejny update e, projektu Denko i oczywiście z góry tutaj starych moich widzów przepraszam za to, że niektóre produkty tutaj w tym akurat projekcie Denko się powtórzą, e, no ale zużywam e, produkty, które mm, powtarzają się w mojej łazience, na przykład lakier do włosów czy tam e, szampon, z tego też względu, że te produkty mi się sprawdzają i cały czas są w mojej e, łazience i je na bieżąco zużywam, e, ale wiem z własnego, z własnego doświadczenia, że nowi widzowie nie cofają się do tych starszych filmików, dlatego też e, postanowiłam, że będę nagrywać takie projekty Denko, mimo że się te produkty powtarzają, bo jak wiadomo, no z każdym dniem jakiś tam nowy widz czy dwóch przybędzie, dlatego też no oni też coś chcieliby pewnie wiedzieć. Jeśli oczywiście wydaje Wam się filmik nudny, nie musicie oglądać, znajdźcie coś ciekawszego oczywiście na moim kanale, a skoro chcecie oglądać mnie, to bardzo będzie mi miło. I tak, po pierwsze udało mi się zużyć, przyznaję się bez bicia, że nie samej, produkt z firmy Garnier. Jest to szampon, jak widzicie, jest to szampon do włosów farbowanych lub z pasemkami, czterysta mililitrów kosztuje osiem trzydzieści dziewięć w Rossmannie i e, mówiłam czterysta mililitrów, mówiłam. On posiada naturalne ekstrakty, ja bardzo lubię te szampony z tej serii, e, z które miałam, miałam na objętość i e, do włosów chyba przesuszonych bodajże, czy tam suchych, jakichś takich do zniszczonych, o w każdym bądź razie. E, I z tego jedynego szamponu nie jestem zadowolona, przyznaję się tutaj bez bicia, zużyłam go ja osobiście cztery razy. I tak, szampon e, niemiłosiernie pląta włosy, dostałam od niego delikatnego łupieżu, głowa mnie swędziała e, i no po prostu e, dla mnie się kompletnie nie nadaje. Ja używałam kiedyś dawno szaumy również właśnie do włosów farbowanych, od niej również miałam e, łupież i nie wiem, czy to po prostu jakiś zbieg okoliczności, że te oba szampony są właśnie do włosów farbowanych, czy nie wiem, czy one posiadają jakiś podobny składnik, który wywołuje u mnie właśnie no to swędzenie głowy. Nie jestem z niego zadowolona, nigdy więcej go nie kupię. Moja mama go zużyła, mój tato go też chyba raz użył i ich też swędziała głowa. Mojej mamie, moja mama ma dłuższe włosy, też plątał strasznie włosy i ogólnie no nie jestem zadowolona, na pewno nie kupię ponownie i Wam nie polecam, bo e, nie wiem, czy on taki jakiś ma składnik, który wywołuje u mnie podrażnienie głowy, nie mam pojęcia. Kolejnym produktem do włosów, który udało mi się zużyć, jest maska, jest to maska nawilżająca do włosów suchych z firmy Alterra, to jest akurat granat i aloes. sto pięćdziesiąt mililitrów kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, albo kosztowało przynajmniej, teraz nie wiem, bo dosyć dawno mam, od dosyć dawno mam ten produkt. Jestem mega z niego zadowolona, jest po prostu rewelacyjny, fenomenalny, gorąco go polecam. Tutaj jest napisane, że właśnie raz w tygodniu można stosować i masować mokre włosy, pozostawić na czas odpowiedni. A i troszeczkę dla mnie to jest głupie, no bo nie wiadomo, czy na pięć minut, dziesięć, na pół godziny, czy na dwie godziny. Ja go średnio trzymam pół godziny na włosach. Włosy po użyciu tego produktu są fantastycznie mięciutkie, fantastycznie się układają, nie trzeba używać grzebienia i są fenomenalnie nawilżone.
Ja powiem szczerze, nie znam się na, tych, na tym całym składzie, na tych wszystkich specyfikach, ale ja odniosłam wrażenie, że po użyciu um, właśnie tej maski, jak zmyłam później ją, to włosy e, dłużej suszyłam nawet. Nie wiem, czy one były tak po prostu nawilżone, a dzięki temu produktowi nie mogłam ich po prostu dosuszyć. Takie były cały czas mokre, nawilżone. Takie miałam takie wrażenie nawilżenia. Polecam gorąco ten produkt, fantastyczny, jak macie problem z plączącymi się włosami, właśnie z suchymi końcówkami. On jest fantastyczny, fantastycznie nawilża, pięknie włosy wygładza, fajnie się po nim układają i rozczesują. Ja nie potrzebuję grzebienia. I dalej mamy do włosów coś. Do włosów mamy, powiem Wam tutaj razem, padniecie ze mną. W czasie od ostatniego projektu Denko zużyłam trzy lakiery. Oczywiście moja mama też w międzyczasie się nimi psika. I tak, to są wszystkie lakiery, jak widzicie, z Belli. dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje w normalnej cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jak jest jakaś promocja dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy czwóreczkę, wszystkie są czwóreczki, te są akurat, a ten jeden neutralny, ten jakiś zwykły, maksymalnie utrwalający, ten plus lśniący lakier. Ja zawsze mówię Wam, że lubię te lakiery, ale nigdy nie mówię, za co je lubię. Lubię te lakiery z tego też względu, że one fantastycznie utrwalają, nie sklejają włosów, nie tworzą takiej świecącej powłoki na włosach, że włosy wyglądają, jakby były tłuste. Jak się nawet je, um, czasami miałam taką sytuację, że spryskałam włosy, a grzywka dalej mi leciała i musiałam je rozczesać po prostu. Nie zostawiają takiego białego pyłku na włosach, po prostu tak się nie pylą, co jest dla mnie dużym plusem, fajnie utrwalają, tak jak mówię, fryzurka fajnie się utrzymuje. Ja, jak wiecie, muszę tutaj niestety grzywkę mocniej spryskać i one fantastycznie sobie radzą. Nie dostałam od nich żadnego łupieżu, głowa mi nie swędziała i od zawsze są one, od, od dłuższego czasu przynajmniej są one ze mną. Jak widzicie, idą po prostu jak świeże bułki u mnie. Kolejnym produktem do włosów jest oczywiście guma i to chyba będzie ostatnia guma, którą zużyłam, bo mój mąż stwierdził, że już nie będzie używał gumy, bo jakoś włosy nie chcą mu się układać od tego i będziemy, przerzucimy się chyba na żel zwykły. Ale jak wiecie, bardzo lubię tą gumę do włosów, fajnie, dla, jak dla mnie fajnie e, można wykreować jakieś tam fryzurki, fajnie też utrwala, e, lubię ją po prostu. I teraz może co? Aha, jeszcze twarz teraz, jeśli chodzi o twarz, to krem Bambino. Bardzo lubię go za zapach, bardzo go lubię za to, że za sto pięćdziesiąt mililitrów płacimy w Biedronce pięć chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest fajny, jest wydajny, jest uniwersalny do, jako balsam do rąk, do stóp, jako maseczka, jako krem do twarzy, po prostu jest fenomenalny, fantastyczny dla dzidziusiów, po prostu e, do wszystkiego. Kolejnym produktem do twarzy są chusteczki do demakijażu z Biedronki Be Beauty. I to są do cery suchej i wrażliwej. Powiem Wam szczerze, że nigdy więcej nie kupię tego produktu. Za dwadzieścia pięć chusteczek płacimy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, do czego one się nadadzą. Na, ja mam twarz, ogólnie nie określam swojej twarzy jako twarzy wrażliwej, jako cery wrażliwej.
I mimo tego, że ten produkt jest tutaj napisane, że jest do cery wrażliwej, moim zdaniem on się nie nadaje nawet do zwykłej, normalnej e, twarzy, która po prostu nie jest, nie jest jakaś tam e, właśnie wrażliwa. E, mnie po prostu podrażniał, szczypała mnie twarzy, już nawet nie używałam tych chusteczek do demakijażu ocza, bo, oczu, bo nie wiem po prostu, co by się stało. Jak dla mnie po, po tym produkcie e, buzia szczypie, e, piecze, swędzi, po prostu e, mam, miałam okolice oczu całe czerwone, także no nie, nada, nie nadawały się kompletnie. Użyłam może piętnaście, resztę zużyłam chyba do czyszczenia butów po prostu. Kolejnym produktem do twarzy jest mleczko. Jest to mleczko Nivea Visage, bodajże tak? Dobrze, Nivea Visage. I to jest mleczko czyszczące, cera normalna i mieszana. Jak wiecie, ja używam mleczka, jak mam mocniejszy makijaż do zmycia właśnie makijażu oczu. Fantastycznie to mleczko sobie radzi. Przytrzymać dłużej po prostu wacik i fajnie on rozpuszcza maskara, eyeliner, wszystko. Jest po prostu rewelacyjne, dwieście mililitrów, coś koło czternastu do piętnastu złotych. Jak jakaś promocja pewnie dwanaście czy tam jedenaście złotych. Bardzo fajne. Do całej twarzy nie używam, bo po prostu mam wtedy tłustą twarz, nie lubię tego, ale do samych oczu super. I jeśli chodzi o twarz, to dwie maseczki, oczywiście Perfekta. Ta maseczka to jest maseczka odżywcza, ta głęboko nawilżająca, złoty sześćdziesiąt chyba dziewięć kosztują i taka maseczka starcza mi na cztery aplikacje, tutaj jest dziesięć mililitrów, są fantastyczne, fenomenalne, rewelacyjnie e, nawilżają, widać po prostu jak ja na przykład mam te partie przesuszone czy brodę, po prostu ta maseczka się całkowicie praktycznie wchłania, ja zostawiam ją na twarzy, następnie nadmiar po prostu wcieram jako krem i już nie muszę używać kremów nawilżających. Polecam, polecam i polecam. Kolejnym produktem do twarzy, do oczu jest drugi, miałam taki właśnie, to jest żel, dokładnie Wam tylko powiem, bo wygładzający żel do, do Boże, pielęgnacji oczu, okolic oczu z japońską sake i ryżem, tyle tej literek, że po prostu ślepa jestem za przeproszeniem. I tak, fantastyczny. Ja Wam powiem, że ja nie wiem, czy to jest jego działanie, czy po prostu to jest taki chwyt marketingowy, taki trik po prostu kosmetyczny. A on tutaj w sobie zawiera takie Mm, mieniące się jakby drobinki, ale bardzo delikatnie, takie same jak ta szafirowa emulsja i po prostu moim zdaniem, i tak czytałam też w internecie jakoś na jakiejś tam stronie, że po prostu te kremy mają za zadanie odbijać światło, no i wtedy my myślimy, że super ekstra on faktycznie wygładza i rozświetla te okolice oczu, ale mimo wszystko za efekt, za po prostu ten trik ja go naprawdę lubię i naprawdę go polecam, ładnie nawilża, wygląda przynajmniej to oko takie, to spojrzenie rozświetlone i ja polecam. I teraz tak, jeśli chodzi o wody toaletowe, to zużyłam już tą moją ulubioną wodę toaletową z Avonu, mój ulubiony kolor <laughs> opakowania, bardzo fajnie pachnie, bardzo ładnie, bardzo łagodnie, subtelnie, delikatnie, dziewczęco. Moim zdaniem nadaje się dla młodszych, dla starszych, dla najmłodszych nawet, bo jest naprawdę bardzo delikatna, tania. Za pięćdziesiąt mililitrów płacimy, nie wiem, dziewiętnaście złotych w Avonie, w zależności jaka tam jest promocja.
E, I teraz ciało. Udało mi się zużyć kolejny żel pod prysznic, tym razem jest to żel F A. E, oczywiście ja, na, moje ulubione zapachy to właśnie te zapachy takie słodkie, kwiatowe, mleczne, właśnie to jest miód i chyba mleko tutaj bodajże. E, dobrze, nie umiem niemieckiego, więc nie będę tutaj głupa z siebie paliła, e, ale w każdym bądź razie ja wymagam od żelu po prostu tego, żeby ładnie czyścił, ładnie oczyszczał, nie musi nawilżać. E, no i te żele, które do, do tej pory stosuję, są takie i jeśli ładnie pachnie, to już dla mnie jest super. E, kolejnym produktem, który zużyłam, jest mleczko do ciała. Jest to mleczko z Nivea, ujędrniające mleczko do ciała, e, skóra sucha i dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja go dostałam ten balsam za grosz, za jakieś tam zakupy większe w Rossmannie. Fantastycznie nawilża, e, ładnie taką gładziutką skórę pozostawia nawilżoną. Oczywiście żadnej tam rewelacji nie robi, nie wiem, żebym się w nim zakochała bez pamięci, ale ogólnie jest fajny, ładnie nawilża i, i fajne mi się podoba to opakowanie tutaj w takim jakby delikatnym kształcie jakichś, nie wiem, kobiecy, kobiecych kształtów. Fajne jest, nie wiem ile kosztuje w normalnej cenie, ale ja miałam to granatowe, z granatowego byłam bardziej zadowolona, ale to jest również dobre. I ostatnie trzy produkty są to produkty do paznokci. Skończyłam oliwkę, to jest oliwka z Nail Design, ze z takiej strony, na której ja zamawiam właśnie produkty wszystkie tam do paznokci i skończyłam oliwkę, już bardzo, bardzo długo ją miałam, stosuję ją jako właśnie taką oliwkę nawilżającą na skórki, bądź też jak nie mam jakiejś tam odżywki, to po prostu na same paznokcie, żeby tak je nawilżyć. I dwa lakiery, ten lakier z Essence, ja nie wiem, czy będzie widać, on już tutaj delikatnie zasechł, po prostu dla mnie już się nie nadaje do malowania. E, jakaś woda się z niego wydzieliła tutaj, ale ogólnie kocham lakiery z Essence i bardzo, bardzo gorąco je polecam. I ostatnim lakierem, ostatnim produktem i ostatnim lakierem, który zużyłam, jest lakier z wibo Lovely. Jest to lakier pękający, według mnie e, najlepszy lakier, najlepszy efekt lakieru pękającego, jaki miałam. Uwielbiam je tyle, że w tych lakierach jest taki mankament, że one bardzo szybko zasychają. Niestety po paru tam użyciach stworzą się takie grudy, krupy i po prostu nie da się już nic z nim zrobić. Ja dolałam do niego zmywacza i niestety pomalowałam nim paznokcie. Czekałam pół godziny i on po prostu nie zasechł już, dlatego też dla mnie on już się nadaje do wyrzucenia. No niestety one są takie, że po prostu je trzeba szybko zużyć, bo bardzo szybko zasychają. No i to by było wszystko. Pewnie znowu napiszecie mi albo jakaś nowa osoba stwierdzi, że szybko mówiłam, ale chciałam się po prostu zmieścić jakoś w czasie, bo długie filmiki strasznie długo się wgrywają, nie wiem dlaczego. No i to by był cały projekt, mój projekt Denko. Teraz wszystkie oczywiście produkty idą do śmieci. W końcu mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Pa, pa!